Witajcie w kolejnym filmiku dziewczynki, która zabłądziła w internecie! Ja jestem Ewa, a to jest kanał Psycholoszka i dzisiaj porozmawiamy o literackim arcydziele, które nie powinno ujrzeć światła dziennego. Zapraszam! Mowa o poradniku uczuciowo-seksualnym Życie na maksa! Autorstwa francuskiego księdza. Jak ten typ ma na imię? Nie mam bladego pojęcia, jak poprawnie wymawiać to imię i nazwisko.
Jean-Benoît Casterman.
Przyjmijmy, że roboczo będzie to ksiądz Jean. Osławioną książkę rozdano ósmoklasistom w jednej z warszawskich szkół. I nie byłoby w tym nic niepokojącego, gdyby nie złote rady księdza Jeana dotyczące radzenia sobie z molestowaniem seksualnym. Jak powiedzieć nie? Przede wszystkim potraktuj go z szacunkiem. Daj mu do zrozumienia, że schlebia ci zainteresowanie, które kieruje w twoją stronę, ale że będzie ci jeszcze milej, jeżeli będzie cię szanował. W żadnym wypadku nie bądź niegrzeczna. Nie okazuj niesmaku, poniżysz i zranisz go. Z szacunkiem podejdź do tego, że będzie czuł się urażony. Bądź miła. A co? Proszę wybaczyć mi tą nieprzyzwoicie śmiałą prośbę, ale czy mógłby pan mnie dziś nie gwałcić? Jak czytam coś takiego, to chcę się zabić! Jak w ogóle można twierdzić, że tak obleśne zaloty są zaszczytem? Doktor Aleksandra Piotrowska, psycholog dziecięcy, w jednym z wywiadów powiedziała, że nie ma badań, które potwierdzałyby to, że bycie miłą bądź uprzejmą i uległą wobec sprawcy sprawi, że ten sprawca przemocy się wycofa. Wręcz przeciwnie, sprawca przemocy utwierdzony w tym swoim poczuciu siły i bezkarności będzie sobie dalej śmiele poczynał. Proś o radę osoby, które mogą cię wesprzeć. Proś Najwyższego, który czyni cuda w takich sytuacjach jak te. Może potrząsnąć sercem twojego prześladowcy, który w końcu zostawi cię w spokoju. Sercem, chyba głową i to tego typa, który wpaja dzieciom do głowy takie bzdety. I wiecie, ja totalnie szanuję, jeżeli ktoś jest osobą wierzącą i jeżeli jest w potrzebie, to w sercu wzywa Boga na pomoc. Dla mnie to jest okej. Nie okej jest dla mnie, że zamiast wskazać dziecku osoby, do których skrzywdzone dziecko mogłoby się zgłosić o pomoc, takie jak rodzice, nauczyciele, policja, czy osoby pracujące w telefonie zaufania. Nasz postępowy ksiądz
Jean-Benoît Casterman.
uczy biernego trwania w krzywdzie i proszenia w duchu o pomoc. To tak nie działa. Prowokujący look lub ciuchy hot, mini spódniczki, body, pępek na wierzchu, spodnie biodrówki, stringi, przepas... przepastny dekolt. Są zaproszeniem do czegoś więcej. Uchodzisz za frywolną i dyspozycyjną dziewczynę. Jeżeli cię zaczepiają, to sama sobie jesteś winna.
Sama sobie jesteś winna.
Jak można uczyć młode osoby, bo to są czternasto-piętnastoletnie osoby, u których dopiero kształtuje się światopogląd, że taki bądź inny strój daje przyzwolenie do śmielszego poczynania. Moi drodzy, poradnik uczuciowo-seksualny uczy młode dziewczynki, że nie mogą ubierać się tak, jak lubią, bo kuszą los. Poradnik uczuciowo-seksualny uczy młode dziewczynki, że jeżeli te zostaną skrzywdzone i będą miały na sobie spódniczkę, to będzie ich wina. Jaki to jest bullshit! Tragiczne jest też to, że takie prawdy oświecone, głoszone przez katolickiego księdza, trafiają do chłopców w okresie dojrzewania. Uczą, że molestowanie seksualne może zostać usprawiedliwione. Przecież miała wyzywający makijaż, mogłem ją złapać za dupę. Przecież miała dekolt do pępka, mogłem złapać ją za cycki. Przecież miała spódniczkę mini, mogłem ją zgwałcić. Na stronie pomoc kropka gov kropka p l znajduje się raport z badań dotyczących przemocy wobec kobiet. Jakby ktoś z Was chciał sobie doczytać, to linka macie w opisie. Zbiorcze wyniki badań pokazały, że pięćdziesiąt pięć procent badanych kobiet doświadczyło molestowania seksualnego. To są naprawdę gigantyczne liczby skrzywdzonych kobiet. A są to dane statystyczne, więc pamiętajcie, ile jest jeszcze osób, które nie zgłaszają bycia ofiarą napastowania seksualnego. Tym bardziej uważam, że edukacja seksualna nie powinna opierać się tylko na tym, by nauczyć, co to jest podpaska i jak się ją zakłada. Zamiast podrzucać młodym osobom książki, które uczą, że jeżeli dziewczynka ma mini i dekolt i zostanie zgwałcona, to będzie sama sobie winna. Może lepiej byłoby utwierdzić te młode dziewczyny w przekonaniu, że, że nawet gdyby zostały skrzywdzone, to to nigdy nie jest ich wina. Dobrze, gdyby zostały poinformowane, gdzie mogą szukać pomocy, jeżeli takie straszne zdarzenie by miało miejsce. Chłopcom przypomnieć, że nad rozporkami da się zapanować i nie trzeba gwałcić koleżanek w spódniczkach. A co wy o tym wszystkim myślicie? Dajcie znać w komentarzach. Zostawcie suba, żeby żaden film was nie ominął. Tu macie mojego Instagrama, na którym od czasu do czasu dzielę się swoim życiem. I do następnego, moi amatorzy psychologii. Besoski!